Ciao a tutti, witajcie Mangiare u Ewki.
Ciao a tutti!
Wiesz co, dzisiaj przygotuję Tobie wspaniałe bułeczki serowe na śniadanie, takie ekspresowe. Ale chciałam się zapytać, fajnie wyglądam w tych długich moich włosach i z tą moją chustką, jak kobietka pracy. <laughs> Napiszcie komentarz, napisz komentarz na dole, czy Ci się podobam. No ale muszę wiązać włosy, no bo wiadomo, mogą mi spaść do ciasta. Ale wracając do bułeczek, są ekspresowe i jeszcze jedno, chciałam się zapytać, zrobiłaś już subskrypcję na moim kanale? Nie, jeżeli nie, to tutaj na dole pod filmikiem pisze subskrypcja. Kliknij tam, kliknij na dzwoneczek, a będziesz powiadamiana, powiadamiany o wszystkich moich filmikach. No to co, nic mi nie pozostaje, jak zabrać się za te wspaniałe bułeczki. Bez drożdży. Składniki już mam przygotowane. Tutaj mam pół kilograma mąki pszennej typu 550, przesiana. I do mąki wsypujemy 2 łyżeczki proszku, 2 łyżeczki soli, łyżkę cukru. To wszystko zamieszamy. Ok. Teraz tutaj mam 400 gram tłustego twarogu. Wrzucamy do tego, oj kurczę, ale się numer wpadło mi, kurczę, felek. No to jest tak jak na żywo, wszystko się dzieje na żywo. Nic nie ma, żadnej montatury, nie ma nic, nic się nie montuje. Słuchajcie, no tu jeszcze obtegowuję, dobra. Okej. Teraz mamy tutaj 3 duże jajka. Dodam szczyptę soli. To wszystko zamieszam i wlewamy do naszego ciasta. To wszystko zamieszamy łyżką, a później wyrobimy rękoma. Dobra, kochani. I teraz to wszystko zarabiamy rękoma. Tutaj mamy przygotowaną brytwankę posmarowaną olejem i posypaną mąką krupczatką. Teraz moje ciasto wyłożę na stolnicę i jeszcze zarobię.
Ciasto już mam wyrobione i teraz będę urywać takie małe kulki. O, takie kuleczki. Będę formować i kłaść na moją brytwankę. Pobawimy się. 20 minut gotowe nasze bułeczki. Także rano wstajemy, robimy bułeczki jak z piekarni. To nie? Tak jest, kochani. Jestem ciekawa, jakie wy pieczecie bułeczki. No, dołożymy. Ostatnia mi wyszła taka duża. 10 bułeczek. Ok. Takie bułeczki, tutaj lekko je przygniotłam. Wstawiamy do piekarnika nagrzanego na 200 stopni, funkcja góra-dół. Pieczemy w temperaturze 200 stopni przez 20 minut. O, już mi ostygły te moje wspaniałe bułeczki. Nie mogę się doczekać, jak je otworzę. Co ty, Aleksandro, na to? Che dice Alessandro?
Sono buonissime, bellissime proprio, bellissime.
Bellissime, prima di tutto bellissime, są ładne, ale teraz zaraz zobaczymy, jak wyglądają w środku. O, widzicie? Mięciutkie, mięciutkie, upieczone, upieczone. Zaraz wam powiem. Ale pyszne. Z masełkiem i z mortadelą. Szkoda, że nie wyciągnęłam mortadeli. Ale pyszne, jejku, ale. Masz, Aleksandro. Prendi, come?
Delicato, molto buono.
Są miękkie w środku.
No.
Soffice i są takie, powiem wam, normalne bułeczki.
Tak.
Wilgotne, bardzo pyszne. No to co?
Molto buoni.
Myślę, że spodobał Ci się ten przepis na takie wspaniałe bułeczki bez drożdży. Możesz je rano szybciutko zrobić, wstawić do piekarnika, w 20 minut gotowe, no i później trzeba poczekać, aż ostygną i już dla wszystkich na śniadanie są bułeczki. Tutaj mi wyszło 2, 4, ile mi wyszło? 10 bułeczek. Tak, 10 bułeczek. 2, 4, 6, 8, 10 bułeczek. No to co? Zrób subskrypcję i do zobaczenia do następnego przepisu. Ciao a tutti!
Ciao a tutti!